Witam serdecznie w tym dzisiejszym filmie, gdzie pokażę Wam wystawę, która odbyła się niedawno na Skierkonie. W międzyczasie, gdy będę Wam opowiadał o moich odczuciach z tego eventu, na ekranie będziecie widzieć przeróżne świetne konstrukcje różnych mocerów. Więc na Skierkonie ogólnie mówiąc było ekstra. Nie zwiedzałem specjalnie całego eventu, ale to co widziałem było fajnie zorganizowane. Ubolewam, że nie znalazłem czasu, by pójść do miejsca, gdzie znajdował się Marvecc, którego materiały bardzo lubię i to on zainteresował mnie historią Lola. Ale no nic, zdarza się. Link do jego kanału macie oczywiście w opisie. Sama wystawa była bardzo spoko, jednak nie będę ukrywał, że chyba najbardziej cieszyłem się z tego, że spotkałem paru znajomych oraz wiele nowych osób. Dużo pogadałem i ogólnie ten spędzony czas był niesamowity. A, i było dość śmiesznie, ponieważ zabrałem takie organki i przygrywałem wszystkim jakieś utwory. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze kiedyś wybrać na tego typu wystawę, ale to jeszcze czas pokaże. Ja się z wami żegnam i zostawiam was z resztą zdjęć modeli. Na razie.